Siemanko, witajcie, tu kifi, a to kolejny odcinek z Pet Simulator X, Pet Simulator X, w którym jest, słuchajcie, na maksa dobry update. Zobaczcie, co tu się dzieje, nowy świat. No pewnie już to widzieliście gdzieś wczoraj i tak dalej. Odblokowałem ten świat o dziwo za Doodle Coinsy. Ja się nie spodziewałem, że nowy świat jak wyjdzie kiedykolwiek, to będą użyteczne jeszcze Doodle Coinsy. A się okazuje, że tak, więc w sumie spoko, bo sobie odblokowałem cały tutaj od razu świat i jak widzicie, mam tutaj nawet tą skrzynkę na końcu. Już ta skrzynka mi się bije, już się farmią coinsy, zobaczcie nawet w jakim tempie. Właśnie, zbierzmy sobie wszystko. No pewnie troszkę zajmie, zanim tą skrzynkę ubijemy, bo nawet ta skrzynka na Doodle Worldzie była ciężka do ubicia, więc ta to myślę, że no już w ogóle. Ale powiem wam, jeśli chodzi o wystrój, to jest chyba jeden z najpiękniejszych światów. Zwłaszcza to miasto tutaj mi się podoba, nie? No zwłaszcza to miasto i że można sobie tutaj wejść w te wszystkie uliczki, to jest naprawdę kozak. No tam już nie można, co prawda. Ale może kiedyś będzie można, może za jakiś tydzień czy coś zrobią jakiś tutaj update, że gdzieś można iść, to by było też całkiem spoko. No i przede wszystkim nowe jajka, które zaraz będziemy sobie otwierać. Jak widzicie, tu jest nowy huge do dropnięcia, ale w ogóle te nowe pety to jest jakiś kosmos dla mnie, nie? One są tak ładne, to są chyba jedne z ładniejszych petów. Dlatego dzisiaj na pewno zrobimy sobie duży opening, znaczy duży, na tyle ile mnie będzie stać. Na razie mam 8 bilionów, więc troszkę otworzymy. Pet Simulator Pet Simulatorem, ale pewnie wiecie, że już niedługo wychodzi Jumping Pet Simulator, czyli nowy tryb od Yoshiego. Dlatego jeżeli chcesz zgarnąć dzisiaj jakiegoś fajnego peta, to wejdź proszę w link w opisie, gdzie jest link do gry Yoshiego, zostaw followa, dodaj też do ulubionych, no i wszystkie inne potrzebne linki do Discordów, do grup są w opisie. Ja się mega jaram na tą grę, także dlatego wam o tym mówię. Jak to zrobicie, dajcie znać w komentarzu. Ale widzowie, najładniejszy huge pet jaki może być, słuchajcie, wyszedł. Nie wiem, ile on będzie kosztować, nawet jeżeli będzie kosztować tyle co Titanic, ja będę musiał na niego nazbierać. To jest huge pet, którego muszę mieć, no chyba sami to rozumiecie. Niestety, niestety jest on do uzyskania tylko na Hardcore Worldzie, gdzie no nie mam dostępu nawet jeszcze do Limbo, bo jestem daleko, daleko w tyle, także tak, będę musiał w końcu ten hardcore nadrobić, bo olewałem go przez ostatnie dni, a jak widzicie, no nie wolno, bo tutaj teraz już mógłbym otwierać nowe jajka, a nie mogę, ponieważ no olałem to, że tak powiem, i długo nie grałem na tym hardkorze i jak widać teraz, no to był błąd. Ale zdobędziemy tego huge peta, słuchajcie, tak czy siak musi mi się udać. Choćby miało mi to zająć pół roku, to i tak go zdobędę, więc na razie wróćmy na zwykły świat. A tak w ogóle to Pet Simulator troszkę strollował, bo wypuścił update godzinę wcześniej niż zazwyczaj. Zawsze było o 18, teraz było o 17 i nie byłem przygotowany tak naprawdę. Oj, nie wiem, czy widzicie? Tak. To jest normalnie Dominius i tutaj też chyba jest jakiś pecik, tak, ale mega to wygląda, fajnie, takie szczegóły. Także tak, ja się czuję strollowany. Jeszcze na początku był też event z jajkami i jedno jajko w ogóle nie działało, a na Spawn Worldzie, nie wiem, czy znajdę jakiegoś screena, były wystawione właśnie te nowe pety jako taka pokazówka, także chyba był to jakiś błąd, bo potem zrestartowali Pet Simulatora i już tego nie było. Dajcie znać, czy to widzieliście. I oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapeczkę w górę, bo już niedługo 50 tysięcy. No mam nadzieję, że już niedługo 50 tysięcy i wtedy też będzie huge pet do rozdania. A teraz cóż, skupmy się może na tym, żeby otworzyć jak najwięcej tutaj nowych jajek. Otwórzmy sobie parę tych, także jak na razie właśnie miałem sobie kupić to, żeby Dobra, i jak widzicie, mamy tutaj krówkę. Tak, możemy od razu otwierać więcej. No tych zwykłych petów też będzie fajnie do indeksu sobie oczywiście teraz nadrobić. Nie wiem, czy w sumie zapisują mi się one w indeksie, bo mam pewnie usuwanie basic petów. No ale zobaczmy na razie. Może jakiś ekskluzyw wyleci, bo tutaj jest ekskluzyw do dropnięcia, o dziwo. A tam jest huge, więc chyba będzie tamto jajko trzeba otwierać bardziej. Tak mi się wydaje, że no lepiej huge'a otwierać, ale no zobaczmy, zresztą tamto jest chyba droższe, to zdecydowanie. Zaraz, zaraz sobie porównam, w sumie nie sprawdziłem, ale ładne, te pety są na maksa, ładne. Jeszcze nie wiem, czy widzieliście, jakieś truskawki lecą normalnie, zobaczcie. A teraz, okej, dobra, mamy pierwszego epika, tak, takie particlesy lecą tutaj z jednej i z drugiej strony, także to jest na pewno ciekawe. O, jak widzicie teraz truskawki, także ten update jest na maksa ładny wizualnie. Dobra, fajnie, fajnie, będę sobie to wszystko otwierał do indeksu zaraz. Tutaj też chyba musimy sobie parę pootwierać, ale no, zostawimy sobie na pewno troszkę openingu na huge, bo chciałbym huge'a dropnąć. W ostatnim update'cie się udało świętego Patryka, więc mam nadzieję... O, tak! Bread Shiba, nie, ja mam usuwanie petów, nie, czekajcie, nie, tak nie może być. Wyjątkowo, słuchajcie, muszę dropnąć chociaż jednego Shibę. Dobra, to nie jest Shiba, to jest rare. Muszę dropnąć jednego basic Shibę, żeby mieć po prostu w ekwipunku, bo wygląda kozacko. Dobra, Bread Shiba i zobaczcie, jest jeszcze taki huge do dropnięcia, no ale tylko na hardkorze. Tak, dobra, słuchajcie, no pięknie wygląda, ja muszę po prostu takiego pecika mieć, więc on będzie tutaj za mną teraz chodził, a w międzyczasie pójdziemy sobie tutaj, a tutaj do dropnięcia, jak widzicie, huge i tutaj w wersji golden oczywiście. Także co, ja sobie zostawiam ten opening na troszkę i zobaczymy po prostu, czy jakiś huge poleci. Trzymajcie kciuki, trzymajcie łapki w górę, a my otwieramy. No dobrze, widzowie, i skończyły mi się pieniądze, także dość drogie te jajka nowe, no nie powiem, że nie, trzeba będzie na pewno nafarmić bardzo, bardzo dużo coinsów. Czy dropnęliśmy jakiegoś huge'a? No a jak myślicie? A jak myślicie? No oczywiście, że nie. Nowego huge'a nie mamy, ale Chef Monkey dropnęło nam, no parę tych legendarek jest. Natomiast huge'a nie ma, no ale też nie otworzyłem tych jajek jakoś bardzo, bardzo dużo, bo są bardzo, bardzo drogie po prostu. Też widzieliście, ile mam siana i no słuchajcie, ile? I 144 miliony za jedno jajko, to dosyć dużo. Mam pomysł, idźmy na Trading Plaza i zobaczmy, czy ktoś sprzedaje może już nowe pety, albo nowe huge pety nawet. Idźmy sobie na PRO Trading Plaza, może tutaj będą. Dobra, jesteśmy na Trading Plazie, ale idźmy najpierw do indeksu. No i wyszukajmy takiego peta jak huge. Słuchajcie, no że dodali, słuchajcie, specjalnie takie tutaj pety, to chyba specjalnie dla mnie. Jest huge Bread Shiba, ale nie ma nawet napisane, ile ich istnieje chyba, czyli żadnego jeszcze do tej pory nie ma. Bardzo możliwe, bardzo możliwe, że jeszcze żadnego nie ma. Także raczej go nie znajdziemy. Bread Shiba Dark Matter tutaj, <laughs> proszę bardzo, mamy już 17 tysięcy. Rainbow też mamy 17 tysięcy, a nie, to chyba sobie ogólnie. Także tak, tych już jest dużo, no ale to są basiki, a Huge'a jeszcze nie ma, więc no trzeba będzie troszkę poczekać na pewno. Ktoś na Trading Plazie sprzedaje jakieś nowe huge pety, raczej wątpię. W sumie zaraz sobie sprawdzimy, ile jest tamtych petów, czy w ogóle ktoś go ma. Storm Dominus tutaj za 350 bilionów. Okej, ktoś tutaj jest Chef Monkey na hardcore sprzedaje. Zobaczcie, jaką to ma moc, za 80 milionów, więc w sumie jednego mogę sobie kupić.
Tak po prostu, żeby mieć do indeksu, bo słuchajcie, nawet nie mam jak go otworzyć chyba na razie, bo nie mam dostępu do Hardcore Worlda tamtego. What? Ej, ale tu jest pet, który ma 17,9 kwadryliona? Okej, dobra, gościu się zamknął, chyba za duże ceny były. Nowe jajko? Nie, dobra, to są stare jajka. Exclusive X7. Ale nikt więcej nie... Ale żadnych nowych ekskluzywów też nie ma. Szkoda, szkoda. Może jeszcze nikt nie podropił w sumie. Tak patrzę, bo chciałbym zobaczyć, mówię, nowe ekskluzywy. No ale niestety chyba jeszcze nikt nie sprzedaje nowych ekskluzywów. No tutaj jedynie po 2,5 biliona, okej, troszkę zmienił cenę. To jest dużo, ale no fajne są te pety. Fajne, Cupcake Unicorn, słuchajcie, na hardcore jeszcze w wersji Rainbow. No fajnie, fajnie, 17,9. Może by to kupić? Nie wiem, czy to warto kupować. Nie, na razie chyba nie będę, bo pewnie cena zaraz spadnie, a ja i tak jeszcze na hardcore jestem do tyłu. Zobaczmy, ile jest Huge Kawaii Cat. Też na razie nie pokazuje żadnego. Czyżby nikt go jeszcze nie zdobył? W sumie, no jest to możliwe, że go jeszcze nikt nie zdobył na całym świecie. Także słuchajcie, dosyć świeża sprawa, będziemy musieli troszkę poczekać. Okej, Lucky Leszek chce mi tutaj posprzedawać legendy, ale to są te, słuchajcie, co mają po 4,20. Tam gościu miał takie, które mają po 16. Tak z ciekawości zapytam się, za ile on to sprzedaje, nie? 250 milionów za jedną. No to tutaj gościu sprzedaje dosyć taniej, bo był po 80 milionów chyba miał, z tego co widziałem. Tak. Gdzieś tu obok było. Oj, dobra, teraz już tego nie ma, więc w sumie może zdrożało, nie? Dobra, no i następny serwer, gdzie jedynie faktycznie są te pety na hardcore nowe, dosyć mocne, po 2 biliony, także cena co chwilę spada, także warto się śpieszyć chyba. Dobra, a teraz wybierzmy parę osób z poprzedniego odcinka i wyślijmy im pety, także no może tych nowych petów nie będę wysyłać, bo to nie ma sensu, ale na przykład Party Dragon tutaj poleci, proszę bardzo, cyk. Pierwsza osoba i wysłane. Następna osoba dostanie Party Tiger, proszę bardzo, i się wysyła, wysłane. No i Ksawery dostanie ode mnie Safari Cata i na koniec jeszcze rozdamy kolejnego Party Tigera i słuchajcie, to tyle. No dobra, teraz odbierzmy gifty od was, zobaczmy, co tutaj jest. Mamy Party Axolotla. O, widzę, że to jeszcze są z live'a, dobra, to są chyba jeszcze z live'a w ogóle, ale Knife Cat, widzę jakiś, <laughs> jest Party Axolotl, jest Turkey, także słuchajcie, całkiem ładnie, o, tutaj bardzo fajny Mythical na hardcore. Także lecimy 69 tysięcy diamentów standardowo, 600 tysięcy, dziękuję bardzo. To są chyba z live'a, tak? To są z live'a, więc to już pewnie przeglądałem na live'ie, więc drugi raz to przeglądam, więc nie będę wam pokazywał. Ci, co byli na live'ie, to wiedzą, słuchajcie, tak, bo to jest dzień temu, to jest zdecydowanie kiedy live'a robiłem, ale dziękuję za te pety, przyjmę sobie jeszcze, tylko przelecimy tutaj wszystko. O, tu nawet Grinch Cat był. Kifi daje ci peta do maszyny, pozdrowić, dziękuję ci bardzo, pozdrawiam dla ciebie Olek w Roblox w takim razie. Tutaj jeszcze Party Crown Duck Shiny, także takie fajne pety. Dobra, spróbujmy sobie wszystko odebrać. Oj, nie mam nawet miejsca, żeby to wszystko odebrać chyba.
Dobra, teraz się udało wszystko przyjąć. Zobaczmy mój indeks, bo myślę, że dzisiaj indeks mógł troszkę wzrosnąć. Tak, 760 petów, dobra. I tak brakuje mi jeszcze, no dość sporo, bo 39 petów do następnego. A, ja jeszcze daycare'a nie odbierałem w sumie dzisiaj. Zbierzmy, może coś wleci. Dobra, nie wleciało. Na hardkorze trzeba odebrać koniecznie. A cóż, na dzisiaj to się będę z wami żegnał chyba, bo nie ma co tego odcinku przedłużać, bo ja muszę iść farmić. Po prostu muszę iść farmić. No, tutaj na tą skrzynkę po prostu daję huge pety, no i niech biją. Widzimy się, jak nazbieram troszkę więcej coinsów i będziemy mogli zrobić większy opening i no i słuchajcie, polujemy cały czas na tego huge'a. Czekamy, aż ktoś dropnie i może będziemy próbować kupić. A tymczasem żegnam się z wami do następnego, cześć!